Złom dobry, witam Was serdecznie na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu we wtorek 7 marca o 15:30. Gratuluję sobie i Wam wyniku. Otóż w niedzielę 5 marca wskoczyło mi 3000 subskrypcji, za co bardzo Wam dziękuję. Zrobiłem sobie małą przerwę w nagrywaniu, ale pokażę Wam. Czekałem no, z jeden dzień, dwa, bo czasami jest tak, że wskoczy pewna liczba subskrypcji, a potem się cofnie, więc czekałem dzień lub dwa z tym filmem, moi drodzy, żeby się przekonać, czy na pewno jest 3000 subskrypcji. I teraz zjedziemy na dół, przeskoczę. No i muszę bokiem przejechać, żeby pokazać Wam, że jest 3004. 3004 subskrypcje na moim kanale. Dziękuję, jest wspaniale. Dziękuję wszystkim, którzy się do tego przyczynili. No i z tej okazji postanowiłem sobie otworzyć tego oszronionego monsterka. <laughs> Szron z niego schodzi. Trochę ciemno, może zaświecę światło, co? Spauzuję. No, teraz trochę lepiej go widać, mi się wydaje. Super fuel, czyli super paliwo. Wykonamy słynne już siorбnięcie zawodowego. Wszystkich wrażliwych widzów proszę o ściszenie waszych urządzeń, bo będę siorbał teraz. Wasze zdrowie, panie i panowie. Dobre. Także, aha, przyszła jeszcze paczka dzisiaj do mnie. To w osobnym filmiku otworzymy paczkę, panie kierowniku. Dobra, może być? A tymczasem ja świętuję moje 3000 sub i myślę, że niedługo będzie następne 3000. <laughs> Całkiem niedługo. Wszystkiego dobrego, zawodowego. Do następnego. Do następnego.